Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś pokażę, jak dodać kartę do Payzy. Musimy się zalogować. Podajemy swojego maila, hasło. Klikamy nie jestem robotem. Logujemy się. Chwilkę, aż system nas przetworzy. Do góry mamy możliwość zmieniania języku, jeśli komuś to coś ułatwi. Poza tym wchodzimy tutaj w portfel, credit card. Tak, nasze imię, nazwisko, numer karty. Trzeba pamiętać, że jedyne karty, jakie tutaj system umożliwia, to są Visa. Podajemy numer karty. Miesiąc ważności, rok, do kiedy jest ważna nasza karta. Tutaj na jakie waluty może zostać przetworzony jakby nasz cały budżet. Kwestia też, gdzie będziemy za to płacić, czy będziemy płacić w euro, czy dolar, żeby za często nie robić przewalutowania, bo wiadomo, jest to później dla nas mniej korzystne, więc w naszym wypadku wybierzemy tutaj dolary i robimy next. Nie dziękujemy za wpisanie hasła. Rozumiem i akceptuję wszystkie tutaj wymogi. Zapisz. Kartę mamy dodaną. Teraz, aby przejść do dodania funduszy, to musimy dodaj fundusze. Credit card, 5% prowizji jest pobierane, z tego co tutaj widzimy. I teraz wybrać naszą kartę. Chwilkę jeszcze nas przetwarza. O, wybieramy naszą kartę, którą mamy dodaną. Kod zabezpieczający na odwrocie naszej karty. Tutaj podajemy kwotę, jaką chcemy przelać. Przykładowo tutaj dajemy 1 dolara. Przechodzimy dalej, nazwa opcjonalnie. 1 dolar będzie przelany. Koszt za przelew będzie 5 centów. I PIN nasz do transakcji. I dodaj fundusze. Chwilkę musimy poczekać, aż system tutaj wszystko przetworzy. Tutaj wszystko nam się udało. Nie zapisuj. Przechodzimy do tablicy. Już widzimy, że na naszym koncie gotówka się pojawiła, a więc działa to bardzo ekspresowo. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka.